I tak oto rozpoczynamy kolejny dzień naszej wspaniałej podróży. Dziś postanowiliśmy zrobić to, czego nie zrobiliśmy ostatnio, czyli sprawdzimy, ile czasu trzeba spędzić, aby napompować SUPa automatycznym kompresorem, ale myślę, że nie tylko to czeka nas w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wyrobimy, ponieważ chcemy zwiedzić dwa miejsca, ale dlatego dzisiaj mamy trochę znowu relaksu, ponieważ wczoraj wieczorem pojechaliśmy w góry, mieliśmy spać w górach i mieliśmy jechać ponownie offroadem. Nie znaleźliśmy miejsca, bo wszystkie miejsca były zajęte. Stwierdziliśmy, że pojedziemy wyżej, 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 aż zajechaliśmy na sam szczyt wąską drogą. No i okazało się, że droga jest zamknięta. Dlaczego? Nie wiadomo.
Ktoś nam postawił zakaz ruchu i nie pozwolił dalej jechać. Więc na łapie zawinęliśmy w dół i pokonaliśmy tą trasę dwa razy szybciej. Co widać na filmie. Będzie widać.
Tak jest. No właśnie nie wiem, czy widać to na poprzednim filmie, czy na tym filmie, ale po prostu idźmy na kawę i zacznijmy działać. No i dobra. Na supie jest 15 PSI, 1,03 bara. Na urządzeniu mam 1,03 bara ustawione. Baterie są całe naładowane na 100%, więc zobaczymy, ile czasu zejdzie takiemu kompresorowi na napompowanie SUPa. Ja przypominam, miałem w jednym z ostatnich odcinków 10 minut, Wojtek natomiast 6, ale pompując ręcznie. Wojtek oczywiście zmagał się sam ze sobą, a ja po prostu, no ja też się zmagałem sam ze sobą, jak widać. No i okej, komisyjnie czas start i pompujemy. Właśnie się szyderczo uśmiechnęliśmy z Wojtkiem do siebie, bo kompresor, podejrzewamy, przegra <laughs> nawet ze mną. SUP Wojtka, SUP Marcina. Jeszcze raz. SUP Wojtka,
3 minuty po.
SUP Marcina. Jest 7 minut i 10 sekund. To w ogóle, no nie daje rady, nie daje rady. Chyba jednak zaraz przerwę, bo szkoda mi po prostu czasu na test tego, no nawet nie wiem, czy to kompresora, no. Jak to w ogóle pompuje koła?
Mniejszy obiekt?
Może rowery można pompować. Dobra, uznajmy, że ten test się zakończył. W ostatnim odcinku chcieliśmy zrobić konkurs pomiędzy kompresorem a Wojtkiem. No, jak widać, Wojtek, kompresor, nie ma szans w ogóle, no nawet SUP nie jest rozwinięty. To jest, szczerze mówiąc, jakaś beznadzieja. Będę to pompować ręcznie, ale jeszcze zanim to sprawdzę inne dmuchanie. Inne dmuchanie. Może ja robię coś źle. Poprawka, ja robiłem na wentylu, na wyjściu samochodowym z wejściem do supa, a teraz Wojtek dał zwykłą końcówkę i odkręcił zawór w supie.
Do słupa, przejście, ale to musi być porządne ciśnienie.
I coś idzie.
Kompresor chyba nam się zepsuł, bo zaczął wydawać dziwne odgłosy, na pewno je słyszycie. Więc no padło urządzenie, ale coś zipie tak. To urządzenie. A nie! No Marcin. No. Jednak kompresor nie dał rady. <laughs> I mamy coś bardziej tradycyjnego.
Więc nadszedł czas, kiedy człowiek musiał wyręczyć maszynę. Czas na relaks.
Will you take my hand? Or will you let me go? Is this my last stand? Won't you let me know? 'Cause you're all the beauty that I found. I feel you in the breeze. Yeah, when the moment comes around, baby, please don't leave. I need you now, more than ever. I need you now, more than ever.
Popływane. Tam jest nawet zamek. Nie ruszam go, nie dotykam. Chyba że, nie wiem, coś mnie olśni, to może i tak. Ale na dzisiaj mamy inny plan. Wiesz jaki? <laughs> No właśnie, też nie wiem. <laughs>
Właśnie taki jak zwykle.
To jest ten plan. Mieliśmy jechać nad Gardę na wschodnie wybrzeże, ale już chyba tego nie zrobimy.
Znaczy pływać nie zrobimy,
No pływać nie zrobimy.
ale może pojedziemy.
Pojedziemy, pojedziemy, ale pływać nie będziemy już chyba. Także mieliśmy szalony plan, żeby supy dać na dach, ale chyba to się nie opłaca, nie?
Chyba nie.
No,
Żeby zrobić szał na wiosce pewnie tak.
ale lepiej mieć szaloną czystość w samochodzie.
Dobra, no nie wiadomo. Dzisiaj już chyba w żadne góry nie pojedziemy, bo wczorajszy wieczór trochę nam pokazał, że nie ma sensu jeździć tam, gdzie no nic nie widać. No i tyle. No fajna przygoda była, ale
Nie no, wieczór dał nam moc wrażeń, więc
no moc wrażeń był niesamowity, ale wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że nastrajamy się na jutro.
chyba było widać parę minut temu. Tak.
Jutro powinno być coś ciekawego, chyba że będzie kółko, wokół czerwień, a w środku biały.
Czyli taka Polska.
Do boju Polska. W sumie nie pokazywałem wam jeszcze, jak wygląda Garda z drona. Raz filmowałem, no ale to było nocą, więc sam jestem ciekaw tych kilku ujęć.
Ay, ay, ay. Salió el sol y yo quiero comer tu boca de desayuno. Un wake and bake y un mañanero pa' que me eleves como el humo. Chori, qué bien te queda ese bikini, bebé. Contigo yo me voy sin vini. Ay, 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 baby, así es como se hace. Vamos a hacer que esto pase. Ay, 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 baby, así es.
I co? Pojechaliśmy wschodnim wybrzeżem, pogilgotaliśmy dół
Jeziora.
jeziora Garda. No i znajdujemy się na wschodzie. Na wschodzie wpadliśmy na pomysł, że pójdziemy sobie na jakiś przysmak gelato.
Lody.
No i szukamy czegoś, a opinię być może wydamy jutro. Przed nami, mam nadzieję, ciekawy dzień i mam nadzieję, że nie będziemy podnosili żadnych szlabanów. Co widziałeś?
Dolce Vita. Gelato. Musimy iść tam.
Uwaga! Wojtek pyta się, czy dobrze wybrał. Kto mnie zna, wie, że uwielbiam kolejki.
Przyszliśmy na lody i stwierdziłem, że w takiej aplikacji poszukam, żeby była fajna ocena lodów. Generalnie <clears throat> spójrzcie.
Uwielbiam tak czekać na coś. Wtedy trenuję po prostu swój umysł i swoją cierpliwość. To coś dla mnie. W następnym ujęciu pojawię się z lodem, chyba że nie wytrzymam psychicznie i nagram coś jeszcze. Dobra, ruszyłem się o krok. Nie wytrzymuję psychicznie. <laughs>
Loda. Nie wiem jakiego jeszcze. Na pewno cytryna.
Tak można żyć. Rano kawka, wieczorem lodzik.
Bądź dwa.
No. A później, a jeszcze pomiędzy supik i tyle.
Tak.
No i tak się kręci odcinki. <laughs> No.
Trochę gazu na stacji.
Obiadek się zje i tyle. No. I robota zrobiona.
Tak.
Także widzicie, taka ciężka robota. Żarty żartami, ale odcinek jakoś musi powstać. Dlaczego tutaj przyjechaliśmy? No, kwestia lodów to jest sprawa,
Trudno.
no w zasadzie nie wiem, czy drugorzędna, czy pierwszorzędna, ale mieliśmy sprawdzić no, ten wschodni brzeg Gardy i postanowiliśmy przejechać linią obrysu, no, od samego dołu Gardy aż no, po samą górę wschodnim wybrzeżem. Połowę drogi w zasadzie, może nie, mniej niż połowę, przejechaliśmy, no nie mniej niż połowę. Dół Gardy przejechaliśmy tak jakby
Drogą ekspresową trochę.
drogą ekspresową. To nie była najbliższa droga przybrzeżna, ale resztę drogi praktycznie jechaliśmy wybrzeżem. I jakie masz wrażenia na temat wschodniego wybrzeża? Wiem, że mieliśmy zrobić podsumowanie odnośnie supów, ale no niestety nie udało nam się dzisiaj tam tego zrobić.
Znaczy generalnie jest tak bardziej kolorowo, tak? To znaczy ciężko to powiedzieć też, jeżeli się jedzie nocą, tak? Ale no wjechaliśmy gdzieś do centrum i to centrum było blisko, blisko właśnie wody. Tylko nie pamiętam, która to była miejscowość, niestety nazwy, ale było bardzo, bardzo ładnie. Jakaś taka forteca była w środku. Tutaj, gdzie teraz wylądowaliśmy na lodach, starówka, nie wiem, czy to tak można nazwać, czy to jest centrum, ale chyba centrum, bo tu jakaś piazza jest.
Tak, no ryneczek.
Jakiś taki ryneczek, też jest bardzo ładnie, bardzo klimatycznie. Tylko no jakby nie to do końca było naszym założeniem, żeby badać poszczególne miejscowości, tylko raczej eksplorujemy sobie to, co przyroda nam tutaj dała, tak? Na wysokościach.
Tak, ale że tak powiem, zrażeni pierwszym dniem postanowiliśmy zobaczyć to, co jest no, tutaj na wschodzie. I w zasadzie wschód jest ładniejszy. Nie zjechaliśmy do... No nie zwiedzamy każdej miejscowości, ale na pewno jest ładniejszy wschód. Tylko zastanawiające jest to, że jest mało ludzi chyba no, na wodzie. Nie? No. Tyle kempingów, tyle miejsc parkingowych, a ludzi jakoś mało. Wszyscy są w restauracjach chyba.
Tak jak to, tak, początek jak my to, znaczy początek tutaj, tak jak my to mówimy, w tego wschodniego, nie, wschodniego, tak, wschodniego wybrzeża Gardy, rozpoczyna się właśnie wielkimi kempingami.
No.
Później mamy dwa parki rozrywki, przynajmniej te, które udało nam się dostrzec i no, to nas też zaskoczyło, że jest tutaj Legoland, być może wyjdziemy na jakichś lamusów, no ale faktycznie to nas mocno zadziwiło.
Tak.
W związku z tym, będąc na zachodnim brzegu, byliśmy właśnie mocno zdziwieni, gdzie ci ludzie wszyscy są, tak? Dlaczego na przykład mając tu warunki, że słońce, pogoda, w ogóle nie widać żadnych żagli, nie widać supów, nie widać windsurfingów, co jakby było na tym jeziorze, gdzie dzisiaj byliśmy wcześniej, nie? Właśnie to, które nam się bardziej podobało. Być może na dole wyświetlimy te nazwy, bo ja tu nie chcę kaleczyć włoskiego, wyjdę na lamusa, a lepiej po prostu sobie tam gdzieś napiszemy to, tak?
Ja też. Mi się wydaje, że różnica jest po prostu w wielkości jezior i na samej Gardzie to ci wszyscy ludzie być może się rozkładają gdzieś jakoś przy brzegach. No nie przepływają po całej szerokości linii jeziora.
Mi się wydaje, Marcin, że wiesz, że jakby to, gdzie miejsca, gdzie były te gdzie są te kempingi umiejscowione, to my jakby wzrokiem jesteśmy w stanie to ogarnąć. Przynajmniej jak jeździliśmy, czy tam z większej wysokości obserwowaliśmy Gardę, no i tych ludzi nie ma.
Nie ma, nie ma.
Nie wiem, być może to życie toczy się tak jak teraz, tu sobie siedzimy, powiedzmy na tym ryneczku, placu, tak, z ładnym portem i widzimy przeciwległy brzeg, czyli ten wschodni, który wcześniej, zachodni, Boże, myli się, zachodni, który wcześniej eksplorowaliśmy i stąd wygląda pięknie, tak, bo światełka się świecą na wysokości, na zboczach i tam życie pewnie też tętni, tak, ale no jakby sama Garda, płynąc właśnie po niej supem, tak od strony tej przyrodniczej, czyli jakiś urwis, no według nas trochę mało oferuje.
Zachodni. Ja wiem co. To wszystko jest wynik tego, że my nastawiliśmy się na plenery, na dzikość, na naturę, a nie na miasto, na eksplorowanie, wiesz, tego, co się dzieje w centrum, tego małego gwaru, restauracyjek, kawiarni i tak dalej, i tak dalej.
Jest, no jest.
Bo zresztą, no teraz jak dla mnie nie ma na przykład lepszego widoku niż W Dolomitach noc wśród krów.
Tak, i dzwonków.
Pierwszy wjazd na ponad 2000 metrów, to co nas spotkało, co tam był wiatr. Nie pamiętam, jak się nazywa ta miejscowość, ale być może też zostanie podpisana. To właśnie są dla mnie takie skarby, które na pewno już zostaną w pamięci na bardzo, bardzo długo. A zresztą zostaną i są udokumentowane w poprzednich odcinkach. Już nie mówiąc o wejściu na no, te wielkie góry, na te wielkie góry.
<laughs> Wjazd kolejką, tak?
No tak, no przecież to są niesamowite przeżycia i no już nie mówiąc o offroadzie, to nie było naszym celem, ale można uznać, że jest tu ładnie i ktoś, kto na pewno tu przyjedzie spędzić sobie czas rodzinnie, to wyniesie chyba...
Będzie szczęśliwy, na pewno.
Tak, tak.
Patrząc jeszcze na te dwa parki rozrywki, które tutaj są w zasięgu ręki w zasadzie, to na pewno będzie szczęśliwy. Mi osobiście, co też Marcinowi mówiłem poza kamerą, jakby Włochy do tej pory kojarzyły się bardzo źle, ponieważ tam pewna sytuacja się wydarzyła, która źle mnie nastrajała do tego kraju. A tutaj teraz będąc, jakby i od tej strony właśnie tej dzikiej, jak również tej, którą tutaj spotykamy w tych pobliskich miejscowościach, które nam się udało teraz tak pobieżnie zwiedzić. Wiadomo, że to jest po prostu taki szybki strzał. To bardzo mi to przypomina Chorwację i jak najbardziej pozytywnie, więc tutaj na pewno sobie można miło spędzić czas, więc tego nie przekreślamy, tylko powiedzmy pewnej tej dzikości na samym jeziorze nam chyba brakuje, tak, bo na tą dzikość się nastawiliśmy.
No chyba tak. To taka Chorwacja, nie chciałbym powiedzieć w lepszym wydaniu, ale jest więcej tak jakby światła i budowle są takie, no właśnie bardziej włoskie. No dobra, nie znamy się na stylu, więc nie będziemy mówić.
Ale to jeżeli mówimy o miejscowościach, nie? Bo przyrodniczo to jednak jest to troszeczkę coś innego, bo przynajmniej ta Chorwacja tutaj bardziej południowa jest bardziej surowa taka, skalista. No tutaj okolice Istrii są troszeczkę bardziej zielone, ale też można gdzieś trafić właśnie na ładne kamienie, tak, czyli plaże kamieniste bądź urwiska, z których można sobie poskakać. A tutaj no przy Gardzie tego akurat nie mamy, tylko też mówimy o dwóch różnych zbiornikach wodnych, tak, bo tu mamy jeziora, a Chorwacja no to morze, tak.
Może, może. A ja już teraz zapraszam Was na moje odcinki poprzednie z Chorwacji i na mój odcinek z wyjazdu z Włoch, no i na poprzednie odcinki z Wojtkiem z wyjazdu właśnie tutaj nad Gardę. No, myślę, że jest co oglądać. Może nie ma to dużo wyświetleń, ale na pewno są tak przesycone informacjami, takimi ważnymi, że jest to aż niesamowite. Trzeba to zobaczyć.
Tak.
<laughs>
Patty Mat dziwi się światu.
Tak, Patty Mat w podróży. Nara.